Skopuj punkty, legalnie zapraszam.
Siemanko, z tej strony Byk Mateo, najgrubsza ryba na Twitchu wśród streamerów PokeXGames, a w dzisiejszym materiale pokażę Wam bardzo fajnego taska, którego uważam, że warto wykonać na 80. poziomie. Zaczynamy w Lex Forest, czyli obok miasta Azalea oraz Goldenrod City. Jesteśmy aktualnie tutaj, task Venomoth Pinsir Heracross. Jest tutaj NPC Nelson, który daje nam taska na 3 rodzaje mobków, Pokemonów. No i co tutaj dostajemy? Ponad 200 tysięcy expa za zrobienie tego taska, a mobków jest naprawdę bardzo mało do zbicia. No i chciałbym przy okazji pokazać Wam respy tych Pokemonów, bo są naprawdę super. Nawet do expienia, nie chodzi już o samego taska, ale chodzi też o sam exp. Jeżeli chodzi o Venomothy, są one tutaj obok, więc podlecimy sobie. Venomothy są tutaj w tej dziupli. Oczywiście kordy za każdym razem, kiedy zatrzymuję się, możecie zobaczyć w górnym lewym ekranie, czyli tutaj. Także tutaj zaczynamy Venomothy. No jeżeli chodzi o Venomothy, mają ogromny resp. Także wchodzimy na Venomothy. O! Dobra, ważne, żeby mieć Pokemona z Digiem. No i Pokemona, którego polecam i w ogóle na którym levelu polecam robić ten task. No według mnie to jest dobra opcja przede wszystkim mieć ten 80 poziom. Z tego powodu, że Pinsiry i Heracrossy są naprawdę dość silne, a na 80 levelu jesteśmy w stanie już je zbijać. Powiem wam, testowałem na 82 levelu i byłem w stanie zbijać na bombę Pinsira oraz Heracrossa, używając Typhlosiona. Jeżeli chodzi o resp Venomotów, no tutaj musicie też uważać, bo może się zrespić Shiny. No i naprawdę ten Shiny potrafi poskubać skurczybyk, więc tutaj trzeba uważać. No i mamy dość spory resp Venomotów. Uważam, że respik jest naprawdę ok. Pokemony do catcha jak najbardziej kituwa. No i jak zobaczymy ten resp Venomotów, wam pokażę, to mamy tak. Mamy tutaj całe kółeczko oraz możemy schodzić 3, 4, 4 dziuple są, 3 albo 4 dziuple, 3 dziuple. I w każdej dziupli jest po kilka Pokemonów, więc warto na przykład zbijać klatę, schodzić na dół, brać na przykład 3-4 mopki, no i wracać z powrotem na górę. No i takie kółeczko można zakręcić. Chodźmy sobie wyżej. Takie kółeczko możemy sobie zakręcić, no i sobie tak te kółka robić, zbić sobie 60 do taska. Przy okazji zrobić catcha, no i potropić itemki, bo tutaj z tych poków też lecą przedmioty do craftingu, także jest to bardzo spoko opcja. Także tak wygląda pierwszy respik i w sumie najsłabszy respik z tych, które będę pokazywał, jeżeli chodzi o siłę Pokemonów. Venomothy na pewno są tymi najsłabszymi. Także tak to wygląda. Przebiegnę jeszcze kółeczko do końca doliny, żeby przelecieć dalej. O, i trawka. Trawkę sobie podniesiemy.
Tutaj Venonat może również się shiny zrespić, więc warto wszystkie moby zbijać, nie zostawiać Venonatów. No i zawsze to jest jakiś expik. Widzę, że tu Paras się nawet tutaj błąka. Bardzo spoko expik na 60 poziom. Myślę, że tutaj już jesteśmy w stanie na 60 levelu expić. Na tych Venonatach i Venomotach. I kółeczko mamy pełne. No my nie zrobiliśmy całego, ponieważ <laughs> musielibyśmy lecieć do lewej, no ale tu mamy linę, więc już wyjdziemy sobie na górę, żeby przelecieć na kolejnego respa, żeby pokazać wam kolejną miejscówkę, bardzo spoko. Kolejną miejscówką, która jest obok, to Heracrossy. Podlecimy sobie do niej. Tutaj jesteśmy w stanie teoretycznie Venomoty robić od 60. Tutaj zobaczyłem na respie kolegę widza Grzebalec Palec. Na 60 levelu bił to Shiny Ponytą i naprawdę świetnie sobie radził, robił sobie tu kółeczka. No i również miał tego taska wziętego, Nelsona, więc spoko opcja. Kolejna opcja, jaką tutaj chciałbym wam pokazać, to jest albo tu, albo tu. No to zależy, od której strony wchodzimy. To mamy teraz resp Heracrossów. No i Heracrossy według mnie mają dwa respy takie dość spore. Jeżeli ten jest zajęty i nie chcecie biegać po otwartej przestrzeni, no bo wiecie, ktoś zobaczy shiny, zleci, zabije. Ja bardzo lubię ten resp po lewej stronie, ponieważ może jest tych mobków mniej, ale one są jeden na drugim. Więc tutaj fajne kółeczka się kręci. Oczywiście wyciągamy Typhlosiona. Ja tutaj mam oczywiście większy level, ale zobaczcie, jakie to są klaty. Na starcie już piątka Heracrossów. Ja kecza mam Heracrossa. Właśnie, tu może się zrespić również shiny wersja, więc trzeba brać to pod uwagę, że bestia może się pojawić. No i schodzimy, nie wiem, załóżmy tutaj do dołu, wychodzimy później na górę i wracamy, takie pełne kółeczko jesteśmy w stanie zrobić. Jest to naprawdę bardzo fajny resp, pod expa na pewno, pod dropienie przedmiotów. No i przypominam, tak jak przy Shiny Venonacie, Venomocie, możecie mieć netballa chociażby do rzucania. Tutaj polecam również netballe trzymać, ewentualnie fastballe, bo fastballe również działają na Heracrossa Shiny, więc jak zrespi się Shiny, warto jak nie premierkę, to netballa, fastballa zarzucić w... Czekajcie, bo Shiny nie jest robakiem tylko. Jest robakiem, przepraszam, myślałem... Nie, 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 przepraszam, bym was prowadził w błąd. Poprawiam. Shiny rzucacie fastballem albo duskballem. Więc Shiny nie rzucacie netballem, przepraszam. No, już bym was w błąd prowadził, taki jestem. Może dlatego, że nie spałem prawie 20 godzin. No ale nie ma co wymówek szukać, co nie? Kółeczka mamy eleganckie, słodziutkie. Polecam. Tutaj już dobra, będą dwa mopki, to wyjdziemy na górę. No i zobaczcie, kolejne kółeczko. Kończymy te kółeczko w sumie. I one na spokojnie zdążą nam się zrespić. I po ile mamy? 3, 5, 6 Heracrossów. Wchodzimy sobie dalej. Kolejne Heracrossy. I to tak w kółko naprawdę możemy zejść do dołu. I te na dole już będą zrespione. Jeżeli chodzi o Typhlosiona, to w trakcie levelowania warto zarzucać sobie tego smoke screena, żeby je scecekować, żeby jak najbardziej je oślepić, żeby nam nie zadawały damage'u.
No i biegamy oczywiście na dewce, później przyciągnięcie, Flame 1, drugi, trzeci obszarowy i mamy komplet. No i na 82 levelu, jak testowałem, to byłem w stanie zbijać Heracrossa na bombę. Zbijamy. Słyszałem, ale to tego nie potwierdzę, bo nigdy mi się nie zrespił, ale słyszałem, że Heracross może się tutaj zrespić mega, jak i Pinsir może się mega zrespić na respie. Jeżeli tak, to fajnie jakbyście napisali w komentarzu, czy wam się zrespił Shiny, znaczy Shiny się respi, czy zrespi się mega. Tak słyszałem na Discordzie, słyszałem na Twitchu również, że widzowie tak pisali, ale chciałbym mieć pewność, że tak jest, że może się przemienić. I widzicie, schodziłem na dół i już ten resp jest z powrotem cały, więc możemy kręcić kółka nawet na tym 170 levelu, resp tak naprawdę wyrabia. Więc to jest jedna z lokacji Heracrossów. Druga lokacja, tak jak pokazywałem na początku, jest po prawej stronie. Przejdziemy sobie pokazać ją z góry, ale teraz polecimy tak naprawdę już na Pinsiry. No to jak widzicie, tych Heracrossów też jest ogromna ilość. No tylko, że no ja jakieś wolę te podziemia. No tutaj jest duży obszar. No w sumie podziemia zajęte, można wejść tutaj. Tutaj jest zajęte, można iść tak naprawdę w drugą stronę. No respy są naprawdę dwa i to spore. Tutaj macie też zejście do jaskini, no i to zejście do jaskini daje wam respa do kriketów, więc jeżeli ktoś szuka, już nie będę w tym materiale pokazywał, ale na środku tutaj macie zejście do kriketunów. Bardzo spoko opcja pod Daily Catcha. Widzicie, tych Heracrossów jest naprawdę sporo. Jakbyśmy zobaczyli to na Dexie, no to można naprawdę przylurować, zalurować elegancko. Tutaj mamy przy okazji taska na Scizory, widzę, mam na mapce zaznaczonego, więc macie NPC Oscar, no i można go sobie wziąć, bo Scizory też spoko opcja, co nie? Zbijamy tą klatę i będziemy lecieć na Pinsiry. Nie chciałem robić cięć w trakcie streamka, w trakcie filmiku. Możemy się tepnąć w sumie, to jest National Park, do Ecruteak, Ecruteak City, Ecruteak. Lecimy szybkim tepekiem i wbijamy się od razu w Pinsiry. Pinsiry mega świetne, no kurde, no Pinsiry to klasa. Tylko jedyna rzecz, jaką zauważyłem, może tak nie jest z Pokebalami, ale kiedyś dało się złapać Pinsira w Safari Balla i Pokeballa, bo to jest klanówka. No i dało się go złapać bardzo szybko. Teraz jak rzucałem Safari Balle, to w ogóle ten Pinsir mi nie siadał. Jestem ciekawy, czy w zwykłe Pokebale, może gdzieś mam w plecaku, w zwykłe Pokebale będę w stanie złapać Pinsira. Poszukajmy w sumie. Mam Pokebale jakieś? Chodzi o to, czy wyskoczy błąd, że Pokeball jest za słaby?
Tutaj jak widzicie Pinsira, to już wiecie, że jesteście nad respem. My możemy wejść do środka. Mam 600 bali tych małych, dobra. Obindujmy je. No i miejsce, w którym chcę wam tutaj pokazać ten respik, to jest dokładnie to. Dziupla prawa, prawy róg tej mapki tutaj, tego kółeczka, nie wiem, kwadratu bardziej. No i klikamy oczywiście wykop. O. Hop, wykop. No i tu mamy Pinsiry. Pokażę jeszcze, jak to wygląda. Pinsiry są tak. Mamy tutaj zejście do dołu. Bijemy całe zejście do dołu. Wchodzimy niżej. Tutaj wracamy i pełne kółko mamy wykonane. Kolega tutaj siedzi, więc ja wam pokażę, jak on tu luruje. No nie będę już mu wchodził na respa. Nie będę taki. Zobaczycie, on robi klanówkę, więc napiszę how long. Widać, że on to zbija pod klan. Time. Pro. Okej. Nie będę mu zbijał tych mobków. Pokażę wam po prostu respa. No wiecie, że jak już filmik kręcę, to wypadałoby. Tutaj do samego dołu do prawej można zlecieć. I naprawdę spoko lurek jest. Zostawię mu te pinsiry. No robi klanówkę, respektujmy to. Zejdźmy na dół i zobaczcie, kolejne trzy poki. Na dole są kolejne. Możemy dolurować już tutaj 3, 4, 5 Pokémon. Jest naprawdę sporo tych pinsirów. Ja nie chcę mu tego naprawdę wybijać, bo wiem, jakie to jest frustrujące, kiedy bijecie jakimś pokiem, którym naprawdę ciężko się to robi, a ktoś wam wybija, tym bardziej, że siedzi na respie. Napisał grzecznie, ile mu zostało, więc dzisiaj pod respekt, pod YouTube, a w streamowo pewnie bym podjebał. Nie no, żartuję. No ale chciałbym wam przebiec się po tym respie, żeby wam pokazać, ile tego jest, bo naprawdę pełne kółeczko, przeogromne, nawet pod expa. Powiem wam, że ja tutaj bardziej mówię o tym tasku, że możecie go wykonać na 80 levelu, bo macie wtedy dostępnego Typhlosiona i jesteście w stanie zbijać te moby. Próbowałem na 82 w ogóle bić to Peugeotem i powiem wam, Peugeot nie zbijał Heracrossów. To jest dziwne, Pinsirów też. Peugeot zostawiał je na czerwonym pasku zdrowia. Także polecam tutaj przede wszystkim tego Typhlosiona. Jak macie troszkę wyższy level, to myślę, że ten Peugeot jak najbardziej odda. Jak macie setkę i jesteście Wingeonem, możecie to nawet bić, pełne kółko zrobione, to możecie sobie bić nawet Shiny Fearołkiem. Bardzo spoko respik. Polecam go cieplutko wam. No i wykonanie tego taska, ponieważ dostajecie 216 tysięcy expa, a jest dosłownie banalne, tak? Po wykonaniu tego taska wracamy do NPC. A, i rzuciłem bala w Pinsira i wyskoczyło powiadomienie, że nie złapiemy tego na Pokeballa, wiecie?
Niestety twój Pokeball się zepsuł, ponieważ był za słaby, więc Pinsira już nie złapiecie na słabsze bale jak kiedyś. Tak to wygląda. Tak wygląda ten task. Mam nadzieję, że pokazałem wam fajne respy, no bo tutaj jest Pinsirki, mamy Heracrossy, mamy Venomothy. Fajny task, fajne respy, expcie, rośnijcie tutaj zdrowo. Życzę wam miłej gry, no i trzymajcie się, hejka.